Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w tym głupim e, zakładzie. A to dlatego głupim, bo nas cały czas straszy, a przynajmniej mnie. Widziałem w komentarzach, że was, was po części też. Okej, dobra. W sumie średnio widzę znowu, gram po ciemku i obok mam zapaloną lampkę. Co prawda jakbym tą lampkę wyłączył, to bym o wiele więcej widział, bo mi się trochę odbija światło, ale wtedy by było tak. Czyli nic byście nie widzieli. Hehehe. A przynajmniej nie widzieli mojej twarzy. No to pewnie sprawia wam wielką, wielką radość. Że ja się boję, że na mojej twarzy są jakieś dziwne oznaki strachu. Depry... Co, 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 co? W czasie, gdy sala jest zajęta, drzwi mają być zamknięte. Usunięcie poku-, usunięcie pokus tego świata jest lekkim... Co? Co, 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 co tu jest? Nie wyskoczy, nie wyskoczy, nie wyskoczy, nie wyskoczy, nie wyskoczy. Nic nie wyskoczyło, no to dobrze. Ech. Wyskoczy pewnie dalej. Aha. O! Do sprzedania na później. Jedzonko. Jedzonko, jedzonko. Jak sobie jeszcze ty... Okej. Strzykawka majne. Ech, nic tu nie ma. Hmm. Aha, mieliśmy przy, przywrócić zasilanie. No fakt. No fakt, no fakt, no fakt. Tak jeszcze przeglądam, że czasem czegoś tutaj nie ma. Tutaj możemy się schować. A tu jest najprawdopodobniej przywrócenie zasilania. Włączenie generatorów i tym podobne. Nie wiem dlaczego, ale mnie zawsze to przeraża. I teraz się zaczęło robić głośno. A jak jest głośno, to mogło to z jakichś typów kurde tutaj sprowadzić. Pięć. Aha! I zamknęli mi drzwi. Super. Jestem po prostu zachwycony tym rozwojem. Why? Why? Leo, why? To pewnie mam kliknąć. Klikam. Aha. Aha. What the wpytę.
Okej. <gasps> Jeszcze te drzwi się otworzyły. Dobra. Nic tu nie ma, nic. Już nie może tutaj nic być. Już tyle lat chyba to jest opuszczone. A wręcz nie powinno tutaj nic być, nie? Jak mi się coś zdaje. Tam coś się świeci i to na pewno mnie... Nie. Aha. No. Więcej takich dziwnych odgłosów. Super. Kalibracja. Przed rozpoczęciem zabiegu dokładnie wykalibruj maszynę. Zerwanie całunu, który maskuje okno do duszy, może odkryć ścieżkę ku zdrowiu. O co im chodzi? O! Prośba o przeniesienie. Rozumiem obawy, ale jestem zmuszony przenieść pacjentkę numer osiemnaście poniżej na poziom więzienny. Zdaję sobie sprawę, że nie jest to zgodne z procedurą, ale pacjentka musi zostać odizolowana, gdyż jest niebezpieczna dla otoczenia. Poziom więzienny nadaje się do tego najlepiej. Aha, czyli coraz niżej. Deeper and deeper. Yeah. Okej, to jest moje.
Garrett, wake up. Don't show him you're scared. Don't let him see you lose control. I wanted to stop him. I wanted to save myself, but they won't let me wake up.
I need the primal out of the girl now, but do not let her die, no matter the cost.
You understand the fear, don't you, Garrett? The fear of being trapped, of being used.
Quickly! She's corrupting it!
See? Oh, I ruin everything.
The primal is dangerous! It must be controlled!
No!
It's no good. I'll take her back down to the prison level.
A, czy oni do oka to włożyli?
I thought you died. But it was worse. You did steal the primal that night. Now the Baron wants it back. He spoke about the prison level.
Aha.
Looks like I'm going even deeper into this hole.
Ale zaraz, zaraz, zaraz. Ej, ten gość tu idzie. Ale zaraz, zaraz, zaraz. Czyli tak, ona ukradła tego pierwotnego, czy ona miała to w sobie? Bo oni mówili, że muszą z niej to wydostać. Ale żeby nie pozwolić jej zginąć. Dziwne. Nie do końca zrozumiałe jak dla mnie. Pewnie wy już coś tam z tego bardziej rozumiecie.
Skąd się wzięli te... What the fuck? Skąd oni tu są? Na szczęście to są zwykli ludzie, przynajmniej tak wyglądają. Mam nadzieję tylko, że mnie nie zezrą. Aha. Idzie. Mm. A, on tam wchodzi. Dobra, a ja muszę... Kurde, czyli muszę koło niego przejść. O ty wpyty. Mm. No dobra, raczej nie przejdę tak daleko, bo tam jest... Tam jest szkło, więc przebiec yy, nie ma mowy. Co to za... Raz, dwa, trzy. Co tak pipka? Ktoś wali w rury. Raz, dwa, trzy, cztery. Hmm. Ej, nie chcę nic mówić, ale... Ktoś bije w rury. I powtarza się... Powtarza się sekwencja. Nie wiem dlaczego, ale powtarza się sekwencja jakaś jedna i ta sama w kółko. Autosave. E, przysłuchali, jakbyście przysłuchali, ja dlatego tak nic nie mówiłem i słuchałem, nasłuchi... Wow, nasłuchiwałem, bo no to się powtarza. Jest to jakby siedem uderzeń, trzy uderzenia, jedno uderzenie. Nie wiem, czy to ma cokolwiek wspólnego. Cokolwiek miałoby to znaczyć. No ale możliwe. Stukanie w rury. Okej. Teraz tu jest ciemno, tu mogę wejść. Stukanie w rury, dokumenty, rozdział piąty. Nawrót agresji, stukanie w rury. Zrób coś z tym stukaniem w rurach. Przysięgam, że słyszę je nawet we śnie. W pracy wystukuję w łóżko ten rytm. Jak pracować w takich warunkach? Huntfield. Stukanie w rury. No, coś tu jest na rzeczy. Wow, tam jest, tam jest.
Wow! Dobra, gościu jest niebezpieczny. Bo ma pałkę. Jak ja się wdam z nim w walkę, to mimo że nie jest strażnikiem, a może jest i strażnikiem, będzie problem. O! Ej. Siedem. Ha, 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 ha. Ha, ha. Łoho, ho, ho, ho. Otworzył się safe, ale nie chcę go jeszcze otwierać. Znaczy otworzył się safe. Wpisałem siedem trzy jeden, skumajcie. Były trzy uderzenia. Znaczy trzy jakby takie rytmy, tak? Siedem uderzeń, trzy uderzenia, jedno uderzenie. W takim razie jest to... Jest to... Safe. Znaczy kombinacja do safe'u. Okej, teraz mogę to otworzyć na szybko. Szybko, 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 otwieraj. Raz. No, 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 no.
Now, what do we have here?
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj! Dobra, zamknijmy to. O, otworzę jeszcze raz, wezmę. On strasznie dużo, długo bierze unikaty. On strasznie długo bierze, długo bierze unikaty. I patrzcie, byśmy natknęli się, nie zdążylibyśmy zamknąć sejfu, a jeżeli byśmy sejfu nie zamknęli, to pewnie ten typek by się zorientował i podniósł alarm. Dlatego na dwa razy podejdę, na trzy razy w sumie do tego sejfu. Raz wpisałem kombinację, drugi raz wziąłem unikat i teraz... Aha, jakieś tam strzały. Teraz jeszcze tamto, co zostało. Myślę, że tak będzie najbezpieczniej. No ta, tą animację otwierania sejfu mógłby sobie już darować. Okej, no to so far so good. Jak to się mówi. Nieźle. Jest nieźle, jest naprawdę dobrze. Wiecie co, ja sobie tutaj zapiszę i na chwilę zniknę wam z oczu. Pod, muszę podłączyć sobie kamerę, bo jestem na baterii, a ona zaraz mi się wyładuje. Przepraszam, na kamerze. Jestem sorry za zwłokę. Ale zauważyłem, że mam jakiś dziwny znaczek baterii, którego zazwyczaj nie mam jak nagrywam, bo właśnie nagrywam na kamerze podłączonej do prądu, żeby mi się czasem kiedyś nie wyłączyła. Dobra, ten ziomuś sobie tam chodzi, tylko teraz tak, czy on wchodzi do tego pomieszczenia? Z tego co widziałem, to tak. Tylko w którym momencie? Gdy przechodzi tam dalej, czy gdy wraca?
Zaraz, zaraz, zaraz. Warto było to obczaić, nie? O, o, teraz jest tutaj. Czy tylko jest jeden? Jednego ubił. Jednego jakiegoś tam ubił. Widzieliście, że tam walił w niego, kurde, rękami. Nieźle. Przepraszam, że ja tak wolno przechodzę ten rozdział, ale, ale... <clears throat> Ale mimo, że to jest tak straszny rozdział... Znaczy teraz jest trochę mniej, bo nie ma potworów może, tak? Widać jakiegoś przeciwnika, wiadomo czego się spodziewać. E, ale... No mimo, że, że jest on tak straszny, to fajnie by było, żeby... Żeby jak największą ilość łupów zebrać, jak najwięcej dokumentów tak naprawdę, bo przyznacie, że ten rozdział jest dość... A nie, on tu nie wchodzi. Przyznacie, że ten rozdział jest dość... Mm, taki mało zrozumiany, myślę. Znaczy zrozumiany. Eee, wiecie, o co mi chodzi. Jest tutaj dużo ciekawostek, zagadek, tajemnic i tak dalej. A propos unikatu. E, to chyba ten był, tak? Ten pierścień, dobra. I jeszcze jeżeli chodzi o dokumenty. E, dokumenty to jest ten nowy. E, aby dostosować orbitoklast do grubości czaszki pacjenta, przekręć gałkę. Wybujała wyobraźnia jest pierwszą oznaką szaleństwa. To jakieś takie dopiski dziwne. Nie wiem, co tutaj jest w tym postępie gracza. Wyposażenie. Może niby co? Wybuchowa strzała. Nie, ja tego używać i tak nie mogę. Statystyki. Rozdział piąty. Ogłoszenie. Otwarty zamki. Ej, jak na razie jesteśmy... Jak na razie jesteśmy w dobrej sytuacji. Strasznie długo już leci nam ten rozdział. No, mam nadzieję, że za niedługo będziemy kończyć. Tam nie powinno nic być chyba. Tu kolejna krata.
Like butterflies on the bracken in summer.
O, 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 coś tam... Coś tam, coś tam błyszczało z tego, co widziałem. Hmm?
Breathe out water, breathe in air.
Tak, tam coś błyszczy, tylko że fajnie było...
Feel released.
Ej, dlaczego ty tak to robisz? Tylko jedyne, co mógłbym zrobić, żeby to wziąć, to odwrócenie uwagi tego typa.
Like butterflies on the bracken in summer.
On na to patrzy bezpośrednio i cały czas naciska te przyciski. O, kurde. No to by był problem. Znaczy to jest... Mam nadzieję, że uda nam się uzyskać rangę ducha, więc nie chcę go...
Breathe out water, breathe in air.
Nie chcę tutaj nikogo rozpraszać.
You feel released.
Nie chcę tu nikogo... O, tam jest przejście. Nie chcę tu nikogo rozpraszać. Patrzcie, jakbyśmy weszli na tą kratę, to by, byśmy byli przed jego oczami bezpośrednio.
No, było blisko. Powiem wam, było blisko. Lepiej z tym typem nie zaczynać. Ciekawe, czy przejdziemy tędy dalej. Gdzieś. Aha, na dół. Aha, ja już nie wrócę. O, kurde. A tam były kole... Ach. A, troszeczkę zdupiłem. Wybuchowa strzała. E, miałem nadzieję, że tam jeszcze wrócę, bo tam chyba jeszcze były jakieś pomieszczenia, które były zamknięte wcześniej, a otworzyły nam się w momencie, gdy załączyliśmy to zasilanie. O. E, I mogliśmy przejść z jednego pomieszczenia do drugiego. Skarb. Udało się, znalazłem ten drugi, drugi ja. Przygotował skrytki w wywietrznikach, na przykład ten znoszony płaszcz. Ściany przynoszą mi ulgę, jakiej dotąd nie czułem. Jestem tak blisko, że niemal czuję jego zapach. Skarb musi być blisko, a bijące serce naszego wspólnego pożądania musi być jeszcze bliżej. Chwilę odpocznę i będę kontynuował. Do, doszedłem tak blisko, że zostało zaledwie kilka stóp do świętowania triumfu. A to jest chyba ten... No to jest chyba ten, ten drugi wywietrznik, tak, bo to takie kółeczko można było zrobić. Ciap, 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 czyżby tu była krew? Aha, to chyba ten, kto pisał tą wiadomość, to raczej za długo nie pożył. Przynajmniej tak można wnioskować po tym wszystkim. O, super. O, pięknie. Tak, tego chciałem. Czy wy też to słyszycie? Jakieś dziwne narośla. To mnie... To mnie denerwuje. I te, te takie świecące się jakieś maki czy coś. No super! Okej. Jakieś dziwne izolatki. Czy ktoś mi może powiedzieć, co tak dziwnie... Boże! Aha. Dźwignia. Dobra, czy jak ja ją pociągnę, to umrę na zawał? Okej, światło jest. Ale powiedzenie droga wolna to chyba raczej kiepskie stwierdzenie, co?
Coś się ewidentnie dusi. Bo mi się zdaje. Dlaczego to musi być coraz straszniejsze? Nie mogło już być straszne na samym początku i koniec? Moje. Przycisk, przycisk. Otwórz zamek? Czemu miałbym otworzyć zamek? No okej, ale to może sobie zapiszę. <clears throat> Save poproszę. Nie da rady save'a zrobić. I co mi to da, że ja otworzę ten zamek? Aha, mogę jechać na dół. Czy ja chcę jechać na dół? A mogę stąd wyjść i zapisać? Ciekawe to jest. Teraz w windzie nie mogę, a tu mogę, no. Ciekawe. Dobra, tam się coś dusi, nie chcę tego słyszeć. Aha, i tak nie działa, brawo. Brawo, Seto, no po prostu jesteś mistrzem. Jest. O! Znowu Golum. Jest bardziej wyprostowany. Ma dłuższe nogi, znaczy, no, wiadomo. A może dlatego, że jest wyprostowany, to się wydaje, że ma dłuższe nogi i ręce. No już, chodźcie, zezryjcie mnie i będzie spokój. Nie chcę mnie zezerać. To się pałujcie. Te maki w ogóle świecące. Co, co chodzi z tymi makami? Ach. Szkło powiększające. One tak niby uciekają, uciekają. Nic z tego nie ma pożytecznego. O, hello. Maczek. Nożyczki chirurgiczne. O, nie kop, nie kop, nie kop, nie kop, bo zwrócisz na siebie uwagę. My zwracać uwagę na siebie takich istot nie chcemy raczej. Dobra.
Dzień dobry. Jestem Garrett. O! O! O, fuck. To tu jest. To tu jest. I teraz możemy się śmiać, ha, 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 to tu jest i tańczy dla mnie. Ej, wiecie, co mnie zastanawia? To niby uciekło gdzieś tutaj, bo gdzie niby indziej, jak nie da rady nigdzie indziej przejść. A tutaj jest zamknięta krata i drzwi. Ej, ziomuś. Ej, one nie są takie ten, one nie są takie straszne, jak na nie można tak popatrzeć z bliska, nie? Przez kraty. Gorzej jakby nas zaatakował, pewnie. Ale myślę, że teraz jest niegroźny. Pewnie muszę pociągnąć za tą wajchę i będzie lipa. No chodź, już jestem na ciebie gotów. No, uciekł. No i teraz nie wiem, czy ja mam się jednak bać ich, czy nie. Bo jak na razie to się boję coraz mniej. Okej, tylko te dziwne odgłosy mnie najbardziej irytują. Aha! I ty tam sobie chodzisz. Dobra, to ja tam nie idę. A tutaj uciekł ten inny. I zniknął. No proszę. Punkcik, którego ja i tak nie mogę użyć. Na dole nic nie ma, na górze nic nie ma, tutaj coś się świeci. Ej, no to nie głupie jest. Znaczy nie głupie, w sensie... Jeżeli ja ich będę teraz widział... Kliku. Oj, nie, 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 wyłącz, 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 wyłącz. Jeżeli ja ich będę widział, to jest w ogóle totalnie inna gierka. Bo jak ja cały czas jestem w takim strachu, że coś mnie zezre, to jest lipa. Regulamin więzienia. Nie podchodzić do pacjentów, nie, nie rozmawiać z pacjentami, nie słuchać zapewnień o zdrowiu psychicznym. E, pacjenci są unieruchomieni dla własnego dobra. No, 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 tak, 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 to się zawsze mówi. Okej, no to... Gro i kochani widzowie, pora ruszać w nieznane. Znaczy takie nieznane, że...
Was Aaron really held down here? I should check all the cells.
Aha! Że on powiedział all the cells? No to to akurat kiepsko dla mnie. Dobra, nie wiem, gdzie to polazło. Ale bardzo bym nie chciał, żeby mi weszło na plecy. Bardzo bym nie chciał iść w, w, tego, w tego czegoś kierunku. Na szczęście jest tu ciemno. Więc mam nadzieję, że nie będę musiał się z tym czymś spotykać face to face. Chyba że to przeszło raz i już więcej tego tutaj nie będzie akurat w tym miejscu, w tej lokacji. Dobra, tam jest. Nic się nie rusza?
Mhm. O! Dzień dobry. Cztery zapadki, więc powinno tam być coś drogocennego, ale w takich skrytkach pewnie są... Znaczy zazwyczaj są strzały jakieś, których ja i tak pewnie wykorzystam. To są jakieś specjalistyczne strzały do odwracania uwagi czy coś w ten deseń. Ogniste strzały, no właśnie o tym mówiłem. Eee, no dobra. No to nie ma tutaj czegoś, co by mogło mnie zezreć, przynajmniej przez długi, długi czas nie podchodziło tutaj. No to sprawdźmy tutaj. A jeszcze ogarnę, czy czasem tutaj na tyłach się tutaj nic nie, nie czai. Okej, można to obejść dookoła. Tutaj mamy przejście. Aha, takie. Tam jest jedzenie, to zanim tam pójdę, to jeszcze tutaj się ogarnę. Tu mnie nic chyba nie zezrę, bo na razie... A, jedzenie mam maksimum. Tutaj też nic. Myślałem, że tu będzie zamek do otwarcia. Strzykawka, ale jesteśmy widoczni. Tutaj też nie zamek. Nie, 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 nie. Ostatnia szuflada, kochani. Jest. I mamy jakiś dokument. Dokument. Raport o agresji. Zauważyłem, że pacjent numer jedenaście staje się bardzo podniecony i agresywny, gdy tylko pacjentka numer osiemnaście jest przewożona w okolicach jego sali. Oczywiście nie udaje mu się jej dotknąć, ale jest na tyle zdeterminowany, że dziś udało mu się wyrwać jeden z, ha z haków zabezpieczających z sufitu. Trzeba będzie to dokładnie zbadać. No jak... Jak sądzę... Erin wywoływała duże... Da radę tam wejść? A, spadłem. Dobra, a jak to nacisnę, to pewnie mnie coś zezrę. Eee, no mogłem to wcześniej wykminić. Co, da się wejść tu, ale nie da się wejść tam. No cóż, kumam. Hmm. Okej. Ja będę, kochani, leciał. W sensie będziemy kończyć ten odcinek. Zostawimy sobie tutaj kolejne pomieszczenia na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że w następnym nam się uda to przejść wreszcie. Ale jest, powoli chilloutujemy się, jak widzimy tych e, przeciwników. Dobra, dzięki za wasz czas. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, zostawcie komentarz. Będę wdzięczny. No i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Na razie.